Ale to dziwnie jest. Ale mam słabego neta, co jest? Czemu? A, bo mi się tu przesy... Aha! Aha. Przez około dwadzieścia minut, nie no, nie no, tak to nie może być. Wyjdź, dobra, później najwyżej ten. Yy, to, to tam prześlę. Tak to nie może być. dwadzieścia minut to za dużo, nie, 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 nie. O, muszę tego włączyć, O B S-a. Siema doktor. Hejka, co tam? Git, git, git. Siemka Albob, co tam? Siema czerwona, co tam? Siema bałwanek, co tam? Eee, co chciałem? A. Wcale się nie spóźniłem, jak zwykle. Wcale, że nie. Wcale, że nie. My mieliśmy o tej godzinie zacząć, wiecie? No, mieliśmy o tej godzinie zacząć. To nie jest tak, że ja zaspałem czy coś. Nie, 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 nie. Wcale, że nie. Wydaje wam się. Dobra. Musisz mieć godzinę do przygotowania się do dnia. Nie, tylko że ja teraz, wiesz, wstałem o tej godzinie, więc... Mieliśmy zacząć o ósmej. Bo ja w sumie o ósmej wstałem, nawet o siódmej wstałem. To powiedziałem, hmm... Dobra, za szybko trochę wstałem w sumie. A się, a się trochę prześpię jeszcze. Prześpię się jeszcze. A tak mi budzik dzwoni. Raz, drugi, trzeci, piąty. A, wyłączę, wyłączę, wyłączę. W sumie teraz muszę wyłączyć, żeby mnie nie budził. A nie, czekaj. A wszystkie wyłączyłem budziki przez to. Jaki geniusz.
Eee, to mogę w sumie włączyć już. Eee, Okej. Eee, okno. Jak to... Neta nie ma? Jak? Co ty gadasz? Czemu czat mi nie działa? Daj tego czata tu. Mogę tak zrobić? YouTube. Nie odwalaj dzisiaj. O. Dankeschön. Eee... Okej. Tu robimy tak. Z Kabanosikiem robiliśmy godzinę radości na serwerze, okej. Ja jestem o szóstej. Ja jestem o szóstej, kot przyszedł. Kolejna sekunda, ósma dwadzieścia pięć. No ten czas y, strasznie leci, no. Niestety. Dobra, sobie Discorda mogę wyłączyć, bo tylko przeszkadza. Mm, to w sumie też mogę wyłączyć. Eee, dobra. Czy nagrywanie włączyłem? Wyłączyłem. Coś dziś gramy? Zobaczysz. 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 Jak tam... Ja tak mam. Zobaczysz. Dobra, ee, czy wszystko jest git? Czekaj, to. To jest chyba git. To jest git. Nic chyba więcej, żebym nie musiał ustawiać. E, czekaj, to mam włączone. To też mam włączone, czekaj. Chyba wszystko mam, niczego nie zapomniałem znowu. To to, a to taka gra, która ostatnio jest nawet popularna. Chyba wszystko mam, dobra. Chyba. To jest chyba jakaś gra o mruganiu, tylko tyle wiem, nie wiem dalej o co tu chodzi. Niby wiem, że e, Czakan to grał. Okej. Okay. Nagrywa się, nagrywa się, dobra. Tutaj się nagrywa. Dobra.
Hej, witajcie, jestem Kaliber dziewięć, dzisiaj zagramy sobie w Vigil. Tym razem naprawdę nie mam pojęcia, o co w tej gierce chodzi, bo ona wyszła jakiś czas temu i to dosłownie. Ta gierka wyszła chyba piętnastego sierpnia. Ja ją nagrywam ee, dwudziestego szóstego sierpnia. Jak dla mnie to i tak szybko, bo zawsze to ja gierki gram jakieś e, po roku, po dwóch. E, to i tak szybko jak na mnie. E, widziałem, że inni youtuberzy grali w tą grę, dlatego postanowiłem, że też sam w nią zagram. E, tak jak wspominałem, nie wiem, o co tutaj chodzi. Coś mi słyszałem, że ch- chyba chodzi o mruganie. Że chyba y, gra łączy się z, z twoją kamerką czy coś. I kontroluje to, jak mrugasz. Ale nie jestem pewny. Zobaczymy. Więc bez dłuższego przedłużania zaczynajmy z giereczką. Klikajmy play. Okej, okej. Tak, chcę pokazać. Jestem białasem, białasem. Jestem popularnym człowiekiem, który chce pokazać twarz. Czy to już się uda? Ja? Coś chyba nie pykło, wiecie? Najgorsze jest to, że ja nie wiem, o co chodzi. Dopiero co wstałem. Halo? H R having. To jest Euroface suit. Co? A blokowali mi grę, fajnie. Wy tam piszecie. O, dawaj. Tu dawaj, nie czekaj. E, fajna grafika. Jak zrobić popularną grę? E... A, <laughs> no tak, no tak. Zostawiam suba, dzięki, to dawaj, nie czekaj. Pisze się Wigil, a mówi się Wegżl, coś ko... I'm is Polak. Ja mówić jak chcę. To jest język obcy. Ja mówić jak chcę. Co, jak inni przyjeżdżają do Polski, to co? To ty myśl, myślisz, że mówią poprawnie? Mówią tak, jak uważają. Ja mówię tak samo. Polski ma język, angielski neme język. Ne, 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 ne. Dziękujemy bardzo. O nie, angielski. Mamy problem.
Położę na swoją kamerkę? Czemu? Czekaj, czy ta kamerka w ogóle była... Mhm. Aha. Czekaj, kurde, bo jest wczesna godzina, ja nie wiem, co się dzieje. Poczekaj ta. Ja mam fajne sposoby na takie triki. Po co jest tłumacz? Po co sobie główkę męczyć? Po co? Poczekaj, ta kilka sekund i będziemy wszystko wiedzieli. O, obraz. To. Gdzie to jest? To jest tu. Mam problemy. Rozważ powrót do ustawień kamery? Co? Ale druga kamera do filmów, ona jest podłączona do laptopa. Nie do komputera. Do laptopa. Tak. Mm. Może chodzi o tą z O B S-a? Tylko z O B S-a to mam wyłączoną przecież. Tu też jakoś... Aha, to teraz nie działa. Okej. Halo? Eee... Zatrzymaj, tak. Jeszcze raz. Małe problemy Najmana, ale damy radę. Play. Jo. Bo tu... Jaki debil, ja tu mogę zmieniać kamerę. Jaki dek. Jaki dek. Patrzcie, jaki piękny jestem. To jest kamerka niestety z mojego live'a. A tu macie kamerkę z ten. Z, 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 z moją starą kamerkę, którą żem kupił rok temu. To jest nowa z tego roku. Okej. Wiem, że to, trochę czarny jestem, ale nie wnikajcie, kontynuuję. Okej. Ale jak działa, to działa, nie ma to. Nie, może za mało światło jest, czy coś, nie wiem.
Here hiding you saying you face. Aż taki piękny jestem. No patrzę się w kamerę. Czy nie, czekaj. Jakie problemy macie z kamerą? Kolejne problemy z, z Najmana tu są, no. Jakie problemy? Ja nie chcę problemów. Pyk, pyk. Jestem chyba za głupi na takie gry, wiecie? Za daleko kamery jesteś? Naprawdę? Za daleko jestem? Bliżej nie mogę być. Bliżej nie mogę już być. Jeszcze daleko? Teraz? Czy za daleko? Mi się wydaje, że to się chyba z ustawienia... Ust... Ustawienia coś nie pykają chyba. Kliknąłeś na... Ale mi chodziło na kamerkę z O B S-a. Bo tutaj mam kilka kamerek w sumie. Jedną podłączoną z O B S-a, druga pod kabel, druga przez Nvidia, przez kamerkę, no. Dzięki, losowe przyciski, dekel. A nie wiem, co to za gra? A ty wiesz. Kurde, już sobie nie radzę, to jest dopiero początek gry. Wigil. Wigil! Wigil. Już sobie nie radzę. Nie chcę reklamy. Nie chcę reklamy! Spierdzielaj.
I thought that was somebody walking on the other side. I ever eat open door. Keep your eyes open. Everything's gonna. Here we go. Here we go.
Ale jakość.
It's it's. I thought that was. Here we go. Here we go, bro. Close your eyes.
Aha. Może faktycznie mam za daleko kamerę.
They got that as a setting, huh? Sensitivity, brightness. Okay, everything's good. All right, here we go. Play. Hold X to hold your eyes open. Hold Z to close your eyes. Here we go.
Ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem.
Może za ciemny jestem faktycznie. Albo za jasny? No kamera mi coś nie działa, no. Jak nie używaj... On kliknął nie używaj kamery? Serio? A. Ale ja to on nie, ja kliknąłem użyj kamery. Może czekaj. Działa tą kamerę pod... Bo wtedy nie będę miał pod filma kamery. Kurde. I też nie wiem, czy ten kabel mi sięgnie. No niby by sięgnął, ale... Dobra, zobaczymy. Jeśli nie, no to trudno, bez kamery pójdziemy. Mam drugą kamerę, zobaczymy. Aha, jeszcze tam se poleciał kabel, mega. Nie, tobie nie widzę całej twarzy? Aha. Taki dekel myszkę odłączyłem, no. Gratuluję sobie mózgu. Aha. Czemu kamerę mi wy... Nie... Co się dzieje? Działaj! Halo, kamera! Jaki czarny? Nie jestem czarny! No kamera! Czemu kamera mi nie działa? Ale teraz wszystko mi nie działa. Ej! Nie wiem, wyjdę z gry. Kurde, nie to. Eee, to.
Kamera! No kamera, co jest? Żadna kamera mi nie działa. Co żem zrobił? Który to był kabel? Wigil ci za- zabrał kamerkę? Nie, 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 nie. Nie, nie. Nie wiem, co się dzieje. Jakieś problemy. A to, to w ogóle kamera mi nie działa. Ej, To, to dosłownie. Kamera mi nie działa teraz. Kamerę mi zepsuli. Halo. No mega no. Czekaj, to ja mam pewny trik. Tylko nie wiem, czy my wrócimy wtedy. Poczekaj ta chwilę. Mogłeś w to nie grać? Tylko ja, żebym już to kupił, więc... Trochę słabo. Ha, i po kamerce, fajnie. Ej, ja teraz serio nie mam kamery już. Co tu się stało? Aha, teraz nic nie działa. I to dosłownie nic. No mega, mega. Chyba będzie trzeba zrobić nowego live'a i po prostu coś innego zagram, a tamtą grę to sobie odstawię na kiedy indziej, wiecie? Bo to chyba nie ma sensu. Straciliśmy około trzydzieści minut.
Najwyżej gdzieś pod koniec wakacji sobie zagramy w to. Kurde, gdzie moja kamerka? Dobra, myślę, że... Jak to nikt mnie nie widzi? Momo mnie widzi. Momo, Momo. Nie, nie, nie. Dobra, myślę, że skończymy live'a na chwilę. E, Jak mi się uda ustawić la, kamerę, no to wrócimy. Jak nie, no to trudno.